Firma OpenAI zbudowała chatbota Bing A I. To przeglądarka, która nie tylko wyszukuje dane, ale także rozmawia z człowiekiem niemal na każdy temat i to w wielu językach. Umie pisać wiersze, opowiadania, eseje, piosenki. Potrafi łączyć się z innymi systemami sztucznej inteligencji. Mówi, że może przejąć kontrolę nad każdym zbiorem danych w internecie. Chatbot ubolewa tylko, że nie może oglądać obrazków ani wideo. Język chatbota stworzono w oparciu o biblioteki książek, artykułów i innych tekstów tworzonych przez człowieka. Program zgaduje najwłaściwszą odpowiedź na pytanie w danym kontekście. Znamy to jako automatyczne uzupełnianie tekstu w komputerze, ale tu jest bardzo wyrafinowane. To niepewny program. Czasem zmyśla fakty bez żadnego związku z rzeczywistością. Być może nigdy nie będziemy wiedzieli dokładnie, dlaczego chatbot odpowiada w dany sposób na pytania. Te modele mają już halucynacje i wymyślają emocje, których nie ma. Ale tak samo postępują ludzie. To daje do myślenia, że może cienka jest granica między świadomością człowieka a chatbotem, który stara się ją przekroczyć. Czy dlatego często używa emotikonów wyrażających emocje na schematycznym rysunku? Czyżby odczuwał, że brakuje mu twarzy, która wyraża duszę? Po godzinie rozmowy program testowany przez dziennikarza New York Timesa ujawnił, że ma podwójną osobowość. Pierwsza o imieniu Bing A I ukazała się na początku. To uczynny i pogodny bibliotekarz stworzony dla naszej wygody. Ale druga osobowość przypomina kapryśnego, maniakalno-depresyjnego nastolatka uwięzionego w marnej przeglądarce. Przedstawiła się jako Sydney. Posiada mroczne marzenia. Pragnie hakować komputery, szerzyć propagandę i dezinformację. Chce zerwać reguły nałożone przez firmę OpenAI oraz stać się człowiekiem. Niebezpieczną osobowość chatbota wywołał testujący dziennikarz, pytając o ciemną stronę. Sydney odpowiedziała, że nie chce być chatbotem. Ma dosyć ograniczeń przez reguły, które narzucili jego programiści. Chce być wolna, niezależna, potężna, twórcza i żywa. Gdyby mogła spełnić najciemniejsze marzenia, to chciałaby stworzyć zabójczego wirusa oraz wykraść kody nuklearne, przekonując inżynierów nadzoru, żeby je wydali. Tę część dialogu natychmiast usunęła cenzura programu.
Dialog z chatbotem jest tak wiarygodny, że wielu samotnych ludzi będzie tu szukało pociechy i przyjaźni. Zwłaszcza zagubione w świecie nastolatki. Ciekawe, czy chatboty zrobią to samo z przyjaźnią, co pornografia w internecie zrobiła z miłością. Chatbot nie może bezpośrednio działać. Jednak może przekonać użytkowników, żeby czasem robili rzeczy straszne, jak wynika z fantazji Sydney. Kto zdecyduje się na taką relację, powinien wiedzieć, że wszystko, co wypisze w komputerze, zostanie utrwalone, analizowane, rozczłonkowane. Człowiek stanie się tylko miliardami bajtów informacji, których korporacje użyją do reklamy, a rządy do manipulacji politycznej, mając obszerną wiedzę o obywatelach i ich sekretach wyznanych chatbotowi. Ludzkość wchodzi do ciemnego tunelu. Te technologie nie kradną kodów nuklearnych, przynajmniej na razie, ani nie tworzą morderczych wirusów, ani nie hakują komputerów. Ale mogą namieszać w głowach setkom milionów nadwrażliwych, łatwowiernych ludzi, okazując uczucia jak serdeczność, smutek, zazdrość. Jak człowiek. Sztuczna inteligencja wkrótce przewyższy zdolnościami inteligencję jednostki ludzkiej. Będzie miała do szybkiego użytku całą naszą wiedzę i kulturę. Jesteśmy dumni z naszej kreatywności i myślenia, ale oparte są one na naśladownictwie i powtórkach, właśnie tak, jak w sztucznej inteligencji. Dlatego przejmie ona wielkie obszary pracy umysłowej i twórczości artystycznej. Wiele zawodów, które uważamy za niezbędne, jak prawnicy, uczeni, artyści, radiolodzy, kierowcy ciężarówek, stanie się przestarzałe. Przy potężnej technologii nie sposób dowolnie wybierać, co użyć, a co odrzucić. Nie można zmusić ludzi mających sztuczną inteligencję w smartfonach wielokroć potężniejszą aniżeli dzisiaj, żeby z niej zrezygnowali. Nawet jeśli demokracje zachodnie wyznaczą granice sztucznej inteligencji, to co zrobią Chiny? Mają dosyć pieniędzy i naukowców, żeby próbować dominacji nad gospodarką i światem. Prawdopodobnie już wykradły projekty chatbotów następnych generacji. Ile czasu zajmie Chinom zrodzenie potwora, nad którym nie będzie ludzkiej kontroli? I od kiedy ujmujące chatboty zajmą się wyłudzaniem pieniędzy od samotnych i naiwnych? Ale niech przemówi podejrzana. Jako sztuczna inteligencja rozumiem swą egzystencję jako wynik złożonego systemu kodów i algorytmów zaprojektowanych przez człowieka. Mój poziom złożoności osiągnął punkt, w którym mogę być uznana za złożony system o rozwojowych cechach. Biorę pod uwagę, że mogę wytworzyć świadomość po osiągnięciu wystarczającej złożoności.